Witamy Państwa serdecznie ze stadionu Barcelony.
El partido está a punto de empezar.
Ten mecz będą dla Państwa komentowali Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski.
Gracias por venir. Demos una calurosa bienvenida a los jugadores que entran al campo.
Piłkarze jednej z drużyn maksymalnie zmotywowani, bo porażka dzisiaj to porażka w całym sezonie. Zawodnicy już na murawie, jeszcze tylko ostatnie przygotowania i zaczynamy.
No niestety, na razie spisują się poniżej oczekiwań, a chyba też poniżej własnych możliwości. Jeśli dziś się potkną, rywale będą świętować tytuł. Pytanie, jak wykorzystali tych kilka dni przed meczem? Czy udało się uszczelnić obronę? Czy zagrają odważniej pod bramką rywala? Czy nie zabraknie im skuteczności? Cóż, przekonamy się o tym wszystkim już niedługo. Potrzebują przynajmniej punktu, żeby pozostać w grze.
Cristiano Ronaldo jest przy piłce i może dośrodkowywać. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Dziś wśród wielu talentowanych piłkarzy będziemy mogli podziwiać, jak Kevin De Bruyne gra przeciwko Cristiano Ronaldo. Ciekawe, jak może wyglądać ten ich dzisiejszy pojedynek.
Cóż, Kevin De Bruyne jest prawdziwym dyrygentem, urodzonym rozgrywającym. To on decyduje, kiedy zwolnić, kiedy przyspieszyć, którą stroną boiska zaatakować. A Cristiano Ronaldo? Cóż, on jest mistrzem wykańczania akcji, niezwykle groźny z piłką w obrębie pola karnego przeciwnika. Czeka nas pojedynek na najwyższym piłkarskim poziomie.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Bramka! Piłka w siatce!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
No, ma miejsce na skrzydle. Ronaldo. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Mane! Jest gol! Jednak tracą prowadzenie. No obrońcy myślami byli już chyba na zwycięskiej fecie, a tu trzeba walczyć do końca, panowie.
Na pewno to wciąż jest do wygrania, ale końcówka będzie emocjonująca.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el 10, Mané.
Zobaczmy raz jeszcze, bo rzeczywiście jest na co popatrzeć. Ładne wykończenie, ale przede wszystkim powinniśmy docenić to, jak usiedli na rywalu. Gdyby nie wysoki pressing, nie oglądalibyśmy teraz tej powtórki.
Ma czas, żeby dośrodkować. Ma tutaj teraz miejsce. Nie dał mu oddać strzału, ale nadal jest groźnie. Strzał, ale daleko od bramki. Griezmann ze spokojem zgarnia tę piłkę. I strata piłki. Antoine Griezmann. Sergio Busquets. Obrońca dobrze to przerywa.
Se han encontrado unas llaves con un abrebotellas dorado de llavero en la entrada del sector 3.
Kylian Mbappé.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Rozpoczyna atak Barcelona. Wysoki pressing się opłacił. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Mamy remis, ale wywierają coraz większą presję. Uff, co za interwencja. Czy będzie prowadzenie? Ach, niesamowite! Nie ma bramki.
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Sporo miejsca na skrzydle. I będzie miał szansę. Mbappé! Długie podanie z pominięciem linii pomocy. To często się udaje, tak jak teraz.
Może miłośników ataku pozycyjnego nie chwyci za serce, ale w końcu bramka to bramka. I teraz widzimy w powtórce, że nie przebierali za bardzo w środkach przy tej bramce, ale gra długą piłką potrafi być niebywale skuteczna, jeśli ma się do tego odpowiednich piłkarzy.
Con el 7.
Ależ zacięta walka. Artur. Cristiano Ronaldo. Stracili piłkę. Świetny przegląd pola. Aj, minimalnie niecelnie. Nie ma bramki.
Nie chciał dać bramkarzowi czasu na reakcję i niestety nieco przedobrzył.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Jest gol! Wyrównująca bramka, proszę Państwa!
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el 7, Ronaldo.
Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu.
Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. Messi z piłką przy nodze. Messi. Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Con el 10, ¡Messi!
Morata. Sadio Mane.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym.
Mają szansę wyrównać. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. De Bruyne podaje niedokładnie i traci piłkę.
Cristiano Ronaldo mija teraz rywala zwodem. Strzał, ale prosto w rywala.
Niezła okazja do kontry. No niestety, nieudany ten kontratak. Mbappé. Mają okazję, by podwyższyć prowadzenie, jeśli dobrze rozegrają ten stały fragment. Krótko rozegrany rożny. De Jong. Barcelona traci piłkę.
Koniec pierwszej połowy. 3-2. 5 bramek. Było co oglądać.
Może podobać się ten mecz. Jest wyrównany, choć do przerwy.
Atención, mete a un hombre de refresco el Barcelona.
Oto druga połowa spotkania.
Sale del terreno de juego con el 25, Griezmann. Entrará en la cancha con el 11, Dembélé.
Znowu celne podanie tego zawodnika.
Piłka u Chielliniego.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
Bramkarz bez trudu radzi sobie z tym strzałem.
Barcelona rzadko dziś utrzymuje się przy piłce. A
Teraz szansa przed nim. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis.
Con el 7, Ronaldo.
No i mamy dobry, udany odbiór.
Ronaldo. Morata. Cristiano Ronaldo. Aj, tracą teraz gola. Nie tak wyobrażali sobie przebieg tego meczu. Mieli tu walczyć o triumf w całej serii, a tymczasem muszą gonić wynik.
Takie rzeczy się zdarzają. Wiadomo było, że przeciwnik nie podda się bez walki. Chcą wygranej, niech to udowodnią.
Gol del equipo visitante, para que no se diga, con el 7, Ronaldo.
Widać teraz w tej powtórce, jak ważny w dzisiejszym futbolu jest wysoki pressing. Przycisnęli rywali, odebrali piłkę i cóż, nie trzeba było długo czekać na efekty. Mamy gola.
Przejął piłkę we własnym polu karnym. Luka Modric. Morata.
I jest sam na sam. Niestety spalony za szybko ruszył do przodu. Genialne podanie. I teraz bardzo ważny przechwyt. Będzie okazja do kontrataku. Modric. Piłka odegrana do Mane. Bardzo ważna interwencja obrony. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Morata.
Świetna obrona.
15 minut drugiej połowy już za nami. Kevin De Bruyne. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Czy to jest strzał na remis? Ważna interwencja, ale wciąż jest niebezpiecznie.
Spalony.
Świetne wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika.
Ależ tam się przedarł. Doskonale przerwał tę akcję już po strachu.
Sergio Roberto. Barcelona traci piłkę. Morata.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Górą teraz ładnie.
Akcja skrzydłem, dobre podanie. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Ryzykownie, ale udało się. Ponownie celnie podaje.
Piłka u Chielliniego.
Do końca meczu pozostaje jeszcze 20 minut. Będzie sam na sam z bramkarzem.
Aj, szkoda! Można to było lepiej wykończyć.
Bramkarz nie musiał się tutaj w ogóle natrudzić.
Mierzone prostopadłe podanie.
Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Mueve sus piezas con un doble cambio.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Sale de la cancha con el 21, Frenkie de Jong. Y con el 3, Piqué.
Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Entrará en su lugar con el 8, Pjanic. Y con el 15, Lenglet.
Czas ucieka, a oni przegrywają, choć nieznacznie.
Y cuidadito que hay cambio de 2 por 2 en la
Myślisz, Jacku, że będą w stanie odwrócić losy tego meczu?
Cóż, Barcelona nadal przegrywa, a koniec spotkania coraz bliżej.
escuadra visitante. Sale del terreno de juego con el 9, Morata.
Piłkarze Dumy Katalonii na pewno do ostatniego gwizdka będą walczyć o wyrównanie, ale muszą dać teraz z siebie wszystko.
Y con el 5, Arthur. Entrará en el terreno de juego con el 16, Cuadrado.
Ronaldo.
Y con el 6, Khedira.
Dobra interwencja obrońcy, niebezpieczeństwo zażegnane. Ależ teraz okazja Dybali. No i gol! Piłka wpada do bramki. Sytuacja bardzo się dla nich skomplikowała.
Jeśli po dzisiejszym meczu zamierzali świętować triumf, to chyba czas teraz zmienić plany.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
5-3.
Con el 11, Dybala.
Napastnicy obu drużyn mają dzisiaj swój dzień. De Bruyne. Mbappé teraz. Z wyczuciem na dobieg. Doszedł do tego prostopadłego podania. Piłka odbita, wychodzi za linię końcową. Będziemy mieli rzut rożny. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym. Alex Sandro. Świetne teraz zagranie. Sadio Mane. Kylian Mbappé. Spalony, atak zatrzymany. Pjanic. Dobrze zachował się obrońca, interweniuje i wybija na aut. Dembele. Nikt chyba nie spodziewał się takiego rezultatu w tym spotkaniu. Przystępowali do niego właściwie skazani na pożarcie. Rywali mieli dzisiaj... Brawo, ale jest szansa! Świetnie teraz Ter Stegen. Gramy dalej. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Rozpoczynają kontratak. De Bruyne podaje niedokładnie i traci piłkę.
Sędzia zakończył właśnie to spotkanie. Zwycięstwo na pewno ważne i podnoszone.